Okej. Um, wybiła dwunasta trzydzieści, więc myślę, że możemy zacząć prelekcję. E, witam wszystkich. Ja się nazywam As. Będę opowiadać Wam o graniu w jednostrzały, a dokładnie o tym, jak pisać sesje jednostrzałowe, czyli te przeznaczone na pojedyncze posiedzenie. I tutaj muszę zrobić malutki disclaimer, że wiem, że zgodnie z różnymi <laughs> szkołami grania może się okazać tak, że dla niektórych pojedyncze posiedzenie to są trzy godziny, a dla innych dwanaście, ale na potrzeby tej prelekcji załóżmy, że mówimy o średnio długiej sesji, a wy już sobie dopowiedzcie, ile to jest dla was czasu taka sesja. Jeśli chodzi o jednostrzały, to ja zawsze lubiłam sobie takie sesje porównywać do filmu, ponieważ kampanie to dla mnie dobre seriale, albo i niedobre, zależy jak wychodzi, a jednostrzały to po prostu krótkie bądź dłuższe filmy, które muszą mieć pewną konstrukcję, moim zdaniem, żeby działały. W ogóle wszystko, co będę mówiła, będzie moim zdaniem, dlatego nie będę już dalej tego, tego powtarzać, że to jest tylko moja opinia, to jest opinia subiektywna, poparta graniem przez ileś tam czasu. Ja już troszkę gram, troszkę prowadzę, trochę tych jednostrzałów w swoim życiu poprowadziłam i napisałam i chciałam się po prostu z wami podzielić doświadczeniem. Jeśli chodzi o to, od czego ja zaczynam pisanie takiego jednostrzału, to zazwyczaj zaczynam po prostu od pomysłu. Wpada mi coś do głowy, albo mi się coś przyśni, albo obejrzę właśnie jakiś serial czy film, przeczytam książkę, wyjdzie coś w rozmowie z jakimś innym er pe gowcem albo normalnym człowiekiem i pomyślę sobie, aha, poprowadziłabym to, nie? I wtedy zaczyna się cała zabawa, ponieważ pomysł to nie wszystko. Ja lubię po takim pomyśle spisać sobie dosłownie w trzech zdaniach, o czym ma być ta sesja. Jakiś taki krótki opis, który pozwoli też mi trochę usystematyzować to, co tak naprawdę chciałabym zagrać, sprawić, że <laughs> te założenia będą relatywnie spójne i też mieć już w razie czego taki zgrubny, zgrubny, zgrubny właśnie opis, żeby potem mieć na czym bazować, wysyłając propozycje graczom, szukając graczy, którzy chcieliby, którzy chcieliby w coś takiego zagrać. Oprócz takiego wstępnego opisu, dosłownie kilkuzdaniowego, fajnie od razu zdecydować się na konwencję takiej sesji. Czy to będzie sesja w świecie współczesnym, czy to będzie jakaś sesja fantasy, a jeśli wpada mi od razu do głowy system, to też go spisuję, żeby od razu wiedzieć, jaki to będzie typ sesji. Warto też zastanowić się przy, w tej początkowej fazie, jaka to będzie skala wydarzeń. Czy to, co będą robić gracze, będzie ogromne, heroiczne ratowanie światów i księżniczek, czy to może będzie sesja low, skupiona tylko na jednym mało znaczącym dla świata elemencie, ale oczywiście bardzo znaczącym dla graczy. I trzecią rzeczą, bo mieliśmy konwencję, skalę wydarzeń, trzecią rzeczą, którą rozkminiam sobie najpierw, to jest po prostu klimat i charakter sesji. Czy to będzie z założenia horror, czy to będzie thriller, czy to będzie akcja, czy to będzie śledztwo, czy to będzie survival, wiecie, takie kilka słów, które sobie gdzieś tam zapisuję, które też mi potem pomogą przypomnieć sobie, o czym miała być ta sesja, jeśli mój mózg albo mój tor myśli gdzieś tam odpłynie. <clears throat> Potem zastanawiam się nad tłem przygody. I to jest po pomyśle. W międzyczasie oczywiście można wybrać system i mechanikę, ale to tło przygody po pomyśle jest takim głównym punktem um, opisu tego, o czym tak naprawdę będzie ta sesja, czyli wybór lokalizacji, czy to będzie działo się w jednym miejscu, czy w kilku miejscach, czy z założenia może dziać się w jednym miejscu, ale otwieramy drogę graczom na poruszanie się w inne miejsca. Może tutaj już w tym momencie narysowanie zgrubnej mapy z lokacje, lokalizacjami, które gracze mogliby odwiedzić. Um, potem e, rozkmina na temat oczywiście N P C-ów, e, czyli kilka głównych postaci, czy to będą postaci, na których oparta jest oś fabuły, czy postaci, które po prostu pokażą, że ten świat żyje, pokażą jego życie właśnie codzienne, ten cały background, e, <laughs> że tak wtrącę. To tło sprawia, że świat żyje i że ta cała przygoda nie jest taka strasznie oderwana, tylko miękka, w którą gracze na początku sesji mogą się od razu zatopić. I oczywiście warto pomyśleć nad osią fabuły, czyli <laughs> o czym tak naprawdę będzie ta sesja, co się będzie działo. Budowanie przygody um, można zaczynać dwojako. Można taką przygodę właśnie oprzeć o fabułę, czyli o wydarzenia, o jakiś plot, o zagadkę do rozwiązania, e, o coś, co, czym gracze będą się zajmować.
Albo można taką przygodę oprzeć właśnie o postaci graczy, czyli sesję zbudować na interakcjach założenia między graczami, tylko to wymaga od nas przygotowania postaci wcześniej. Czy to będą postacie przygotowane przez nas, rozpisane już właśnie z tymi zależnościami, relacjami, sekretami, tajemnicami, bo oczywiście każdy z nas lubi, kiedy postać ma swój własny mały sekrecik, który oczywiście potem powinien wyjść na sesji. Czy to też postacie przygotowane we współpracy z graczami, bo może być tak, że chcecie poprowadzić grupie, która nie lubi grać pregenerowanymi postaciami, tylko woli tworzyć swoje postaci i wtedy już musicie z nimi powspółpracować, dotrzeć się na temat tego, co wam odpowiada, czego wy potrzebujecie do swojej sesji, a czym oni chcą zagrać. To zależy wszystko od tego, z kim będziecie grali, czy to będzie sesja prowadzona właśnie na konwencie, czy z waszą stałą drużyną, ile macie czasu na to przygotowanie i czy w ogóle chcecie. Zastanówcie się też, jaka będzie relacja drużyna-świat, bo ważne jest to, żeby ta drużyna wchodziła w interakcję z tym światem i żeby to następowało płynnie i przenikało się, żeby to nie było tak, że drużyna jest całkowicie oderwana od waszego pomysłu i od tego, co wy chcecie na tej sesji osiągnąć i jakoś ją tam będziecie, wiecie, wciskać, bo to nie powinno tak działać. Um, pamiętajcie też, że na sesji jednostrzałowej ważne jest, e, żeby ona była emocjonująca, a emocje zazwyczaj e, bardzo dobrze um, wprowadza mierzenie się z niebezpieczeństwem, czyli um, uwzględnienie tego zagrożenia, wyzwania, presji czasu, czegoś, z czym gracze powinni się uporać na takiej sesji, od razu sprawi, że ona będzie bardziej emocjonująca, że oni będą bardziej zaangażowani w taki jednostrzał. Jeśli chodzi o sam skład takiej sesji, to ona powinna, moim zdaniem oczywiście, mieć kilka ważnych elementów. Najpierw w ogóle przed rozpoczęciem samego grania powinniśmy sobie zrobić wstęp, wyjaśnić zasady stołu, ewentualne B H P, oczekiwania, spytać graczy o oczekiwania, czego oni chcą od tej sesji, co lubią grać na przykład, jeśli wcześniej nie mieliśmy czasu o tym porozmawiać. Na pewno trzeba uwzględnić opis systemu i mechaniki, żeby gracze wiedzieli, w co grają i jak grają, bo mechanika też jest ważnym elementem całej sesji jednostrzałowej. Potem, jak już zaczynacie, macie tą scenę zero, jakiś taki prolog, w którym następuje wasz <laughs> zazwyczaj monolog, ale nie, nie zawsze, gdzie macie ekspozycję fabuły, macie ekspozycję świata, przedstawiacie graczom, o czym tak naprawdę będzie ta sesja, jaki to ma klimat. W prolo- prolog jest o tyle ważny, że to jest wasz czas na, na budowanie tego mm, i ułatwienie graczom wejścia w w, po prostu w sesję, w grę. Potem na początku sesji, już po tym prologu, pamiętajcie, żeby nastąpiło wprowadzenie postaci graczy i dajcie im trochę tego, tego światła, tego spotlightu na tej sesji. Ważne jest, żeby na początku gracze poczuli, że są ważni, że ich postacie są znaczące dla tej fabuły. Fajnie jest, jak to nie jest tak, że przychodzi do graczy siedzących w karczmie N P C i mówi: mam dla was questa, tylko jak gracze już w swoich kartach czy, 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 czy w tym wstępie są powiązani w jakiś sposób z fabułą, bo to bardzo ułatwia im potem wejście, wejście w tę sesję i sprawia, że im się chce grać, bo oni chcą dowiedzieć się, co jest dalej, chcą rozwiązać, mają motywację, tak, żeby, żeby iść, żeby iść dalej z fabułą. Tak, to tak jak Filip tam pisze, to zależy od systemu. Oczywiście ja tutaj na potrzeby tej sesji, na tej sesji, na potrzeby tej prelekcji muszę mówić o pewnego rodzaju ogólnikach, bo nie koncentruję się tutaj na żadnym konkretnym systemie. Są narzędzia, które w różnych settingach, w różnych systemach, mechaniki, które ułatwiają to właśnie tworzenie i tworzenie drużyny i zawiązywanie drużyny z fabułą. Ale wracając, mieliśmy już ten prolog, mieliśmy ten wstęp, początek, gdzie postaci graczy nabrały wyrazu. Ważne jest też, żeby w tym początku, jeśli to się nie stało wcześniej, pozwolić graczom opisać swoje postaci. I potem, jak piszemy już taki jednostrzał, warto skupić się na scenach. Nie na scenariuszu, tylko na scenach. Żeby to nie była, żeby to nie była sesja, w której my sobie pomyślimy, aha, gracze będą tu, potem pójdą tu, potem zrobią to i potem to się skończy tak, nie? Bo <clears throat> to nie jest fair wobec graczy, jeśli oni po prostu są waszymi pionkami, a wy ich przestawiacie i się bawicie i mówicie, o jak fajnie, ja sobie tutaj tych graczy tak robię i to jest moja fabuła i oni zagrali taką moją sesję, nie? Nie o to chodzi. Gracze, w, zwłaszcza w jednostrzałach, które z założenia są jedną zamkniętą historią, oni muszą czuć, że to ich wybory znaczą. Dlatego fajnie jest z, rozpisać sobie kilka scen, um, czy to interakcje z jakimś N P C-em, czy zwiedzenie jakiegoś miejsca, które są luźno powiązane i one sobie pływają w tym naszym sosie fabuły. I jeśli gracz akurat podpłynie, albo cała drużyna podpłynie do jednego miejsca, to wy akurat wychodzicie zawsze przygotowani i, i taką scenę wprowadzacie.
Fajnie jest, jak już po tych kilku scenach, gdzie fabuła się zagęszcza, wprowadzicie ten wielki finał. I o ile wcześniej nie nastąpiła jakaś taka mega dynamiczna akcja, taki dropship, który sprawia, że graczom biją szybciej serduszka i wszyscy prze-, przekrzykują się, żeby um, zadeklarować swoje akcje, to w finale dobrze jest właśnie, żeby to się wszystko tak nabudowało i żeby tam nastąpiło rozwiązanie całej fabuły, żeby wyjaśniło się jeszcze na sesji, o co tak naprawdę chodziło i kto zabił, żeby gracze po sesji nie mieli takich pytań, no dobra, to o czym była ta sesja albo o co chodziło, bo jeśli wy po sesji musicie wyjaśniać graczom, że tak naprawdę to był lokaj, no to z waszej strony coś nie do końca zagrało. Gracze muszą moim zdaniem być na sesji w stanie do końca, od początku do końca rozwiązać fabułę i dojść do tego, o czym była ta sesja, tak? A potem, po tym wielkim finale, jak już się wszystko uspokoi, gracze rozejdą, znaczy postaci rozejdą się do domów albo odjadą ku zachodzącemu słońcu, opiszcie, dajcie czas na epilogi, na, dajcie graczom możliwość też e, opisania tego, co się działo dalej, bo być może chcecie zawiesić tę sesję na tym odjeżdżaniu ku zachodzącemu, zachodzącemu słońcu, ale fajnie jest, zwłaszcza w jednostrzale, e, trochę pobawić się z tym, co gracze zrobili i jak to mogło dalej wpłynąć na losy ich postaci. Tak, żeby ta sesja nie zostawiła takiego niedosytu. Chyba że stwierdzicie, że wam się tak dobrze grało, że skończycie albo cliffhangerem, albo właśnie takim, zostawiając taki niedosyt, żeby gracze po sesji mieli takie, o mistrzu, zróbmy z tego jednostrzału kampanię i wy wtedy jesteście tacy, o no dobra, niech będzie, nie? Przy pisaniu jednostrzałów ważne jest też, żeby spodziewać się niespodziewanego, czyli <laughs> przygotować się, że mimo tego, że możemy być, możemy mieć te sceny rozpisane, możemy mieć ca- cały świat ogarnięty, w którym to się dzieje, to gracze i tak zrobią coś, co, czego nie będzie na tej naszej małej kartce. I wtedy musimy być na to gotowi. Czyli przygotujmy sobie listę na przykład przykładowych imion, które N P C-ów w ogóle, takich archetypów N P C-ów, którzy mogą się, e, mogą się pojawić. Mm, najłatwiej, jeśli nawet nie macie przygotować takiego, przygotowanego takiego N P C-a, pomyśleć sobie o jakiejś właśnie postaci, czy z filmu, czy z serialu, czy z książki, którą znacie i na takiej postaci nabudować coś, czego wy potrzebujecie akurat do fabuły, bo gracze stwierdzili, że pójdą do, nie wiem, do szmuglera, którego byście zupełnie nie, nie przewidzieli.
I pamiętajcie też, żeby przygotować sobie mm, przykładowe, jeśli oczywiście wszystko zależy od systemu, ale przykładowe charakterystyki wyzwań, czy to potworów, czy, czy, czy jakąś dodatkową zagadkę, jeśli będziecie tego potrzebowali. Um, no właśnie tak na zaś, nie? To się nie zmarnuje. Nawet jeśli na tej sesji um, nie wykorzystacie wszystkiego, co przygotowaliście, a bądźcie gotowi na to, że może tak się zdarzyć. I to nie jest ani wasza wina, ani wina graczy. Jeśli wy na tym waszym skrypcie jednostrzałowym mieliście wypisane milion scen, a oni przeszli tylko przez trzy i już był finał i się skończyło. Nie miejcie niedosytu. Tak długo jak fabuła się zawiązała i, i wyjaśniła, i tak długo jak wy jesteście zadowoleni i gracze, to reszta się nie zmarnuje, zawsze możecie to <laughs> zrecyklingować i użyć do następnej sesji. Pamiętajcie też, żeby nie torodrogować, to jest takie ładne spolszczenie railroadu, e, czyli jeśli wasze powiązanie między scenami jest dość ścisłe, to pamiętajcie, że tak długo jak gracze czują, że mają wpływ, tak długo mają wpływ. Bo wy możecie założyć sobie, że oni no, powinni przyjść do miejsca A, w którym dowiadują się rzeczy A, ale jeśli nie pójdą do miejsca A, weźcie tej, tą rzecz, którą się mieli do, dowiedzieć i przełóżcie ją do miejsca B, tam gdzie akurat idą. To jest wasza elastyczność yy, i to wam ułatwi życie. Nie skupiajcie się konkretnie na rzeczach, które wy sobie spisaliście do tego jednostrzału, tylko trochę płyńcie. Ja wiem, że to może być straszne, takie, mm, takie trochę improwizowanie, nie? Ale jeśli nawet coś wam się pomyli, to uwierzcie, gracze to też ludzie i oni będą wyrozumiali. Ja na swojej wprawdzie to było, był początek um, kampanii, ale na sesji wprowadziłam N P C, która była córką burmistrza, a potem, albo odwrotnie, córką szeryfa. Nigdy nie pamiętam. Ja nie mam pojęcia, dlaczego nie mogę tego zapamiętać. Ale tak długo jak gracze <laughs> zachowują się jak ludzie, tak, no oni albo was będą poprawiać, albo po prostu wam przypomną, że to nie było tak na początku. I przejdźcie na tym do porządku dziennego i to jest okej. Nie musicie też mieć wszystkiego spisanego, bo wy też jesteście ludźmi. I pamiętajcie, że jeśli macie sesję, w której gracze na kartach postaci mają wypisane, powiedzmy, że twoją agendą jest dotarcie do miejsca A i macie gracza, który już na początkowej scenie, kiedy wszyscy tam się przedstawili, on stwierdza, że on siedzi na dupie i nigdzie się nie rusza, to nie bójcie się porozmawiać z takim graczem na poziomie meta, powiedzieć mu: ej stary, yy, tak jakby, no słuchaj, to jak ty będziesz tutaj cały czas siedział i odmawiał współpracy z całą resztą i z N P C-ami, to ta sesja nie pójdzie do przodu. Nie bójcie się tego. Porozmawianie z nim właśnie jak z człowiekiem, z takim graczem, który trochę sprawia wam problemy, takim trudnym graczem, jest całkowicie okej, bo jeśli spędzicie następne półtorej godziny na rzucaniu w tego gracza argumentami, żeby w końcu się ruszył, no to nie wyrobicie się z fabułą i nie o tym ma być ta sesja.
Jeśli chodzi o kilka takich trików, których ja nauczyłam się od współmistrzów, to fajne jest rozpoczęcie od wybuchu takiej sesji jednostrzałowej, czyli od razu w pierwszej scenie na początku, nie zaczynać jeszcze od tego skupienia właśnie spotlightu na graczach, tylko wrzucić ich w biegnącą, już toczącą się fabułę, w ten wóz, który jedzie i zaraz się rozbije, albo właśnie w jakiś pościg, albo w strzelaninę. I dopiero potem, kiedy już wszystko się trochę rozluźni, dopiero potem pozwolić temu, temu spotlightowi skupić się na graczach. To dzięki temu oni od razu wejdą w fabułę tak instant, będą zaangażowani, bo coś się dzieje, przed czym muszą się bronić, już są w sesji. A oprócz tego jest taki fajny motyw klamry, czyli zaczynacie w jednym miejscu albo z jednym N P C-em, albo jednym schematem opowieści na przykład i kończycie w tym samym. Kiedy gracze sobie uświadomią z tego, zdadzą z tego sprawę, to pamiętajcie, że to zawsze przywoła na ich twarzach takie: o, rzeczywiście, bo na przykład zaczynali w tej samej karczmie siedząc dokładnie tak samo i kończą też w tej samej karczmie siedząc dokładnie tak samo, albo zaczynali właśnie e, wszyscy ubrani w te same koszulki z tej samej pizzerii i kończą też w tej samej pizzerii, nie? To jest takie zawiązanie tej przy, przygody i, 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 i to zawsze fajnie działa, tak, tak, takie, takie mam wrażenie. Jest dwunasta pięćdziesiąt, więc e, kończy nam się czas. Jeśli macie jakieś wnioski albo jakieś pytania, to chętnie teraz mogę pogadać z wami przez dosłownie trzy cztery minuty na, na czacie. W ogóle cześć się przywitam ze wszystkimi jeszcze raz, którzy tam pisali. Dziękuję za pozdrowienia i, i w ogóle to mam nadzieję, że wam się, się podobało, czy, czy że u, uważacie, że to było spoko, to co powiedziałam. Tak, to co Popek mówi, polecam prowadzenie jednostrzała różnym grupom, to jest fajne, jak macie scenariusz już rozpisany i prowadzicie go innym drużynom, bo to zawsze wyjdzie troszkę inaczej. I wy dzięki temu się rozwiniecie jako mistrz gry, bo z każdym takim runem takiej sesji będziecie patrzeć na inne aspekty, nie? Że ta drużyna zrobiła to i tego nie przewidziałeś, a następna drużyna zrobiła to i tego nie przewidziałaś. I, i to też jest bardzo rozwijające dla mistrza gry. No. Yy, to się cieszę. Tam dziękujemy sobie wszyscy nawzajem teraz. Yy, ja za dziewięć minut mam tutaj prelekcję o handoutach w sesjach online, bo to jest takie moje wyzwanie, z którym teraz się mierzę, zaczynając dopiero swoją, znaczy no zaczynając, no, zaczynając w sumie dopiero swoją mm, przygodę z sesjami online, ale już coś tam wiem, już coś tam zebrałam, także już czymś tam się z wami podzielę. A póki co myślę, że myślę, że to tyle z mojej strony.